Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj chcę wam zaprezentować Sheridana Missile, którego jak też pewnie wiecie lub też nie, no jeśli nie wiecie, to wam przypomnę, możemy zdobyć w nowym evencie, czyli Hellshit. Tutaj ten czołg możemy zdobyć za wygranie około stu czterdziestu chyba bitew na trybie specjalnym. Możemy właśnie zdobyć ten czołg. Taki mały plusik, więc jeśli jeszcze go nie macie, a chcecie go mieć, to jak najbardziej zachęcam. No i dzisiaj zagramy sobie tym Sheridanem Missile. Czołgiem tym można grać przy... tylko w trybach specjalnych, tylko i wyłącznie. Nie ma tutaj możliwości grania tym czołgiem w zwykłych bitwach. Tylko te czołgi, tylko te bitwy w trybie specjalnym. No i jako że teraz jest Burning Games, to tym Sheridanem mogę zagrać. Czym właściwie on się wyróżnia od tego zwykłego Sheridana? Tym, że jest to tak naprawdę ten Sheridan w pierwotnej wersji. Pierwotnej znaczy z pociskami typu A T G M, czyli rakiety. No i właściwie <laughs> Sheridan, kiedy Sheridanowi zostały zabrane rakiety, posiadacze Sheridana dostali Sheridana Missile. No i taki specjalny kamuflaż, którego ja tutaj raczej nie mam. Mam go na, na, na swoim głównym koncie. Więc tak, także dzisiaj sobie zagramy tym Sheridanem Missile i zaprezentuję wam działanie tych rakiet. Także widzimy się za chwilkę w bitwach. Jeszcze taki mały przerywnik ode mnie, zanim przejdziemy do bitwy. Muszę was delikatnie przeprosić, bo jakość dźwięku, jakość właściwie mikrofonów podczas bitwy jest słaba, ale nie mam niestety czasu, żeby nagrać to drugi raz, więc muszę to zostawić w ten sposób. Mam nadzieję, że zrozumiecie cokolwiek i że mi wybaczycie, ale mam dla was niespodziankę przygotowaną, której właśnie, no, przez którą nie mam czasu zbytnio na poprawianie tego, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie jeszcze raz i zapraszam was do oglądania. Ok, mamy bitwę. Zobaczymy, jak to się teraz potoczy. W ogóle uczę się dopiero grać, bo troszkę przearanżowałem swój... O, ja tu w ogóle nie mam znaczników, chyba że będę miał je... O, tak, ja będę miał, dobra, to tą, tą bitwę będę grał tak. <laughs> Zapomniałem tego było z chowanego ostatniego. Dobra, mamy pociski A T G M, czyli dajemy nasze działo do góry. Mujemy prawy przycisk myszki. No i będziemy starali się zaraz coś polować. Tyle czasu nie grałem e, żadnym pojazdem, który posiada te rakiety. Kiedyś było to bardzo popularne. O, to nie wyszło mi to. Wiecie?
To uda mi się do robić. Okej. A? Okej. No, w sumie udało się zrobić to, co mieliśmy zrobić. Jakim cudem on szybciej ode mnie przeładował? I od wybuchu zginęliśmy. To będzie raczej szybka bitwa, ale dobra. A to będzie nasze drugie życie. Będziemy mieli teraz zboostowane statystyki. Taki plus. Oho. <laughs> Nie zadziera się. Nie zadziera się ze mną. <laughs> Biedny, no. Nie chciałem, ja nie chciałem. Dobra. Słuchajcie, ja chcę zatestować działanie rakiet. Znaczy, tak nie mogę w ogóle. Wjechał w jakiś kamień. Po prostu. Halo. <laughs> Nie. Dobra, jedzie.
To musiał poczuć.
<laughs> To się zatrzyma. Podjechał, to do mnie się zatrzymał. Oj, oj, oj. No i teraz raczej nas robić, nie? O, jeszcze T sześć dwa przyjechało. <laughs>
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Zabił. Po mnie. Nie trafił. Oho. Dobra, bo to jest close enough. Okej. Okay. Jakim cudem ja to przeżyłem? Mogę gdzieś tam strzelić z tych... Poluję. On jest. Ten się cofa od razu. Tego za bardzo. O! <laughs> Udało się! Tak jest! Tak mniej więcej działają te, te rakiety. Trzeba być naprawdę skupionym. Bardzo. Easy nawet. Dobra. O! I też trzeba uważać, gdzie się próbuje. Tak się jest nierozważnym. Przebije, taki jest problem. Ale to w sumie z każdym. E, dobra, ten Johan tutaj. Ej, go... O nie, uciekł. Rakieta poleciała, był tam taki trójkącik, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. To ten trójkącik to była ta nasza rakieta. Bardzo fajnie.
Okej. Zastanawiam się, co ja właściwie mogę teraz zrobić, bo ta drużyna przeciwnika... Hmm, drużyna przeciwnika może mieć teraz znaczącą przewagę. Wbrew pozorom. Mają też zboostowane te czołgi, statystyki właśnie czołgi. Mają też fajne pozycje. Mogłem... Czekajcie, to właśnie jest ta sytuacja, w której możemy kusić się o użycie tych rakiet właśnie, żeby się nie wychylać, tylko strzelić z ukrycia. No i dobra, udało się. Lecimy dalej. O, jest i ten dziadek. Dostał w czapkę. Czemu na mnie? Ej, proszę mnie zostawić. <laughs> Udało się. No i dobra, i koniec tej bitwy. Więc tak. <laughs> Nawet chyba to z Awkiem wygraliśmy, więc w ogóle śmieszne. Że zrobiłem. pięć dziewięćset, więc całkiem nieźle. <laughs> Więc wiecie, czy ten czołg jest lepszy od Sheridana Missile? Fu, od zwykłego, od zwykłego Sheridana? No tak. Ale nie w każdej sytuacji, bo wiecie, te rakiety, one są wygodne, ale czasami chciałoby się mieć zwykłe pociski goldowe na większą penetracją. No bo nie zawsze jednak chcemy strzelać z hajeków, bardziej czasami chcemy się wychylić, wiecie, tak wychylić, strzelić, schować się. A tutaj raczej musimy strzelimy, ta, ta rakieta leci powolutku. No i zanim doleci, to ten czołg może się tak naprawdę schować. Taka jest delikatna wada tego systemu. Więc jeszcze raz zachęcam Was do e, zrobienia sobie tego eventu. Wcale nie jest taki trudny, wystarczy troszkę grać na tych trybach właśnie. E, więc jeśli macie go już, to napiszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia odnośnie tego czołgu. Jeśli nie, to ja mam nadzieję, że zdobędziecie. Trzymam oczywiście za was wszystkich kciuki. Dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Zachęcam jeszcze do dołączenia do Discorda, link do niego macie w opisie. Na razie, cześć.